W ramach akcji Z głową w górach, w ramach audycji Login Aktywni będziemy co tydzień próbować jakiegoś nowego sportu. Jesteśmy w Zakopanem i będziemy rozpoczynać swoją przygodę na biegówkach. Marta Naglik z biegówek w Zakopanem wraz ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Powiem, jakie mam doświadczenie. Jeździłem latem na nartorolkach, ale ani razu nie miałem na nogach biegówek. Nartorolki klas- do stylu klasycznego. To co teraz powinniśmy zrobić? No jest zima, jest śnieg, to chyba raczej pójdziemy tak czy inaczej.
Tak jest. No, zabieramy sprzęt sobie, dobieramy go odpowiednio do wzrostu i do wagi. Dla początkujących ten sprzęt jest taki, no, powiedzmy, dosyć wolny, nie rozpędza się tak jak narty sportowe, także łatwiej jest złapać równowagę na tym sprzęcie. I dopiero jak swobodnie będziemy sobie na łatwym terenie, na płaskim poruszać się takim stylem klasycznym, podstawowymi krokami, to możemy wtedy szukać prędkości, zmieniać też styl i szukać też stylu łyżwowego.
Czyli jak tutaj jesteśmy, czyli w wypożyczalni sprzętu, to musimy na początku dobrać narty. Domyślam się, że do klasyka, ale to na początku w ogóle pokażmy, czym się różnią narty do stylu klasycznego, a do łyżwy.
Narty do stylu klasycznego smarujemy na trzymanie. Narty do rekreacyjne są z reguły z łuską już albo z foczką, czyli łuska to jest taka chropowatość tutaj pod stopą. Dzięki temu, jak ja stanę na tych nartach, czy ją tą nartę dociążę, to ta chropowatość na ułamek sekundy zwiąże się ze śniegiem i mogę się odbić, przesuwać się do przodu. Natomiast narta do łyżwy jest zupełnie gładka, zupełnie gładka, ma trochę inną konstrukcję. Ja tu może wyjmę ze stojaka, tutaj z tyłu mamy narty do łyżwy. One są dosyć rzadko używane, bo to już jest taki kolejny stopień zaawansowania, jeżeli chodzi o rozwój narciarstwa. Więc narta do łyżwy jest zupełnie gładka, jest sztywniejsza i no cały czas już się ślizgamy na tych nartach, więc jeżdżąc na nich no muszę mieć już dosyć dobrą kondycję, siłę, bo nie stanę sobie, nie, nie przejdę w marsz, bo narta musi cały czas się ślizgać, więc muszę się odpychać, odbijać z nogi, wspomagać to odpychaniem ręk, rękami, więc to już jest taki kolejny stopień zaawansowania w rozwoju yy, zawodnika czy amatora.
Czyli jak już teraz no, zaczynamy przygotowania do pierwszego wyjechania na biegówki, to musimy dobrać pewnie na początku narty, nie buty. Czy może od butów się zaczyna?
Buty mają być wygodne, buty muszą być też kompatybilne do wiązań. W, w tej chwili już od kilku lat jest jeden system wiązań, od trzech lat wszystkie firmy już się dogadały i produkują jeden system wiązań, ale jeszcze kilka lat temu był dosyć duży, duże zamieszanie na, na rynku.
Te buty nie pasowały. Były dwa wiodące systemy wiązań. Salomon produkował swoje S N S, Rottefella system drugi i troszkę to było zamieszanie, ale już jest na szczęście, już jest uporządkowane, to można łatwo ten sprzęt dopasować. Buty mają być wygodne. Do łyżwy są buty wyższe nad kostkę, usztywniają trochę kostkę i staw skokowy, to wspomaga odbicie. Natomiast do klasyka but jest niski, taki jak zwykłe trampki, adidasy, do kostki z miękką podeszwą, bo pracuje cała stopa, więc tu konstrukcja buta jest dopasowana też do, do tego stylu.
To już mam zapięte narty. Powiedzmy, że rozgrzewka za mną. Marta Naglik z biegówek z Zakopanem obok mnie i będzie mnie trochę teraz szkolić. To moje pierwsze pytanie, czy mam dobrze zapięte wszystko?
Narty są zawi-, założone prawidłowo. One się trzymają na stopach, na nogach, tylko na przedniej części buta. Pięta w biegówkach jest luźna. No i teraz stawiając pierwsze kroki, będziemy uczyć się równowagi, ślizgać się naprzemiennie, raz na jednej narcie, raz na drugiej. To jest podstawowy krok do poruszania się w biegówkach.
No dobrze. Problem jest taki, że mam mikrofon w ręce, więc chyba bez kijów muszę.
Bez kijeczków również jak najbardziej da się. To jest też jedno z ćwiczeń, które poprawia naszą koordynację i równowagę. Czyli zaczynamy od zwykłego marszu, przechylamy się troszeczkę do przodu, żeby być przygotowanym na poślizg i na początku, że tak powiem, szuramy.
A to już mogę nazwać jazdą, że jeździłem na biegówkach, czy to jeszcze byłby wstyd, jakbym to powiedział, to było oszustwo jakieś wielkie.
Narta jeszcze się nie ślizga u Ciebie. Staramy się ją wprowadzić w poślizg, czyli troszkę więcej siły wkładam w odbicie, żeby ślizgać się naprzemiennie raz na jednej narcie, raz na drugiej i to już będziemy mogli nazwać jazdą na nartach biegowych.
Właśnie, jak ja mam się tutaj odbijać? Bo ja czuję, że mogę oderwać stopę prawie że całą.
Na nartach spod spodu mamy taką strukturę, która przy obciążeniu narty, przy, w czasie odbicia, na chwilkę wiąże się ze śniegiem i wtedy mogę się odbić i przemieścić się do przodu. Narta mi nie, nie ucieknie, nie ma tak zwanego kopnięcia do tyłu. Także spokojnie mogę nacisnąć, odbić się i, i jedziemy.
Prosto nie jest, ja po pierwszej lekcji jazdy na biegówkach. Jeden wielki sukces, nie wywaliłem się, a proszę zobaczyć, jaka tam jest. Państwo w radiu nie słyszą, ale tam jest tak stromo, mi się wydaje, z siedem osiem procent może być. I w dół się nie wywaliłem, i w górę. Więc myślę, że jest nadzieja, że będę kolejną Justyną Kowalczyk. Czy będę uprawiał narciarstwo biegowe? Mam nadzieję, że przez kolejne weekendy, gdy trójka będzie odwiedzać w ramach akcji z głową w górach e, górskie miejscowości, to pogoda dopisze, będzie śnieg i będę te biegówki zakładał. Generalnie Johannes Høsflot Klæbo, szykuj się, na następnych zawodach cię pokonam.